Właśnie teraz jestem na moim trzecim koncie. Ja nie wiem, co ja teraz otwieram, czy to jest mega świnia, czy to normalnie weszłem i mam stardropy, nie wiem w ogóle, za co one są. Myślę, że z mega świni. Zależy ile. Ale szybko je weźmiemy, bo może jeszcze tu jest sto stardropów. Nie byłem na tym koncie aż trzydzieści dni. Wiem, że to nie jest jakoś mega dużo, bo niektórzy nagrywają filmiki jak trzy lata nie byli. No ale zaraz zobaczymy, coś tutaj, co się stało w ogóle na tym koncie przez ten czas, kiedy mnie nie było, czy w ogóle będę mieć sto stardropów, jak tak to super. Jak nie, no to niestety. Myślę, że szanse mogą być. O, tu w ogóle rankedy nie były grane, więc będą. Tylko teraz pytanie, to ja mega świnię musiałem otworzyć. Raczej. <laughs> Zobaczcie, dopiero zerowy level. No i teraz pytanie, czy będzie sto stardropów? Jest! Dobra, widzowie, mamy sto stardropów. Pięknie. No to grube otwieranie. Oj, przepraszam, będzie. O! Teraz możemy lecieć ze setką. Dobrze, jakby legendy jakieś wpadły. Na tym koncie nie mam jakoś dużo postaci, więc... O! Czy będzie legenda? Nie. No niestety pięćset monet. Będę musiał teraz trochę rankedy pograć na tym koncie. Epicki. Dobra. To jest otwieranie stardropów. Trochę może zająć. Nie, to nie jest takie, że to szybko, bo to wiadomo. Mam nadzieję, że jak najszybciej się z tym uporam. No, na razie w ogóle nie mam farta. Po takiej przerwie by coś dali. A nie same rzadkie i bardzo rzadkie. Mhm. O tym mówiłem.
Mhm. Nie, nie będę tego komentował. To już pozostawiam dla tych twórców, żeby coś zrobili. Masz? O, jest jakiś skin twardzielka Emz. No już z Epika leci lepsza rzecz niż z legendy. No trochę wstyd powinno być tym twórcom. No ale ja tu liczę na jeszcze jakąś legendę. To się... Jeszcze myślę, że połowa, nie wiem, już może połówka. No i spray do kruka. Jest! Legendarny. O! Coś tu będzie. Viking Bull. No dobrze nawet. Myślałem, że to jest dachowiec. Jakby dachowiec to, to by było kozacko. Ale my jeszcze... Dobra, mityk. No i spray. Ale my jeszcze, widzowie, nie skończyliśmy tych stardropów i jeszcze tu czuję, że coś sypnie legendę. Mam nadzieję, że to będzie teraz. Nie, niestety. No to teraz w tych trzech musi być jakaś legenda albo mityk. Dobra, na razie chyba sam pech to przyniosło. Już myślałem, że w ogóle nie otworzę tych stu stardropów, a jednak. Powracam do grania na tym koncie, bo naprawdę trzydzieści dni w ogóle na nim nie wchodziłem, nie grałem, bo aktualizacja mi się nie chciała pobrać. W ogóle nie dało się wejść. No, no dajcie jeszcze jedną legendę. Twórcy, dajcie legendę. No, epicki. No. Dobra. Czekamy na coś dobrego. Jeszcze jeden legendarny Star Drop i będzie. E, Stu. <laughs> Stu mamy. Yy, bo kredyty dropnąłem. I kto teraz będzie? O, mityk. Nie wiem, wezmę. No to Max.
No już zaraz myślę, że koniec tych stardropów. No przynajmniej mamy Stu, tam już mało mi tych kredytów brakowało. No i poszły dziesięć kredytów, no i Stu. Nie no, niech jeszcze coś dadzą. Aj. No, na razie dwie legendy. Ja wiem, czy to jakoś mega. Na sto stardropów to jakieś trzy powinny być. To może będzie jeszcze. Chociaż jeszcze... No nie wiem, nie wiem ile jeszcze nam zostało tych stardropów. No tutaj nie mam zbytnio takiego farta. Dwa skiny poleciały, nawet, no i ta jedna, jeden Stu, ale to za kredyty. No a niby te dziesięć kredytów dropnęło się. Kurczę, dużo tych epików leci. To nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Oj. Ja bym wolał o... No nie, no trzeci epicki z rzędu. No dawać jeszcze, no, że no czy to... Dobra, mityczny, dawno. No i tutaj nic niedobrego nie będzie. No, taka ikona gracza nawet. Nawet fajna, bym powiedział. Ale to już, dobra, kolejny mityczny. No tu też nic nie będzie. Ale fajna ikona gracza. No, trzeci mityczny z rzędu? Dobra, i tu coś jest Pam. Mamy Pamkę. Dobra, pierwszy zadymiarz dropnięty dziś. A chyba to były trzy mityczne z rzędu, jak się nie mylę. Albo coś tam jeszcze, jakaś przerwa mała była. I ja was, widzowie, zapraszam jutro na filmik, jak odblokowałem Melodii. Będzie raczej taki, myślę. Czy myślę, że wam go wrzucę jutro o czternastej. Jeszcze poinformuję was. Na, tam wstawię jakiegoś posta odnośnie tego. Przepraszam też, że mnie trochę na kanale nie było tam cztery dni, ale wiecie, nie miałem jak coś co nagrać zbytnio i to już jest teraz naprawdę już końcówka. Strasznie dużo sypie epików, ale jak naprawdę tam były trzy epickie z rzędu, to ja nie wiem, co to w ogóle było. I rzadki star dropiczek. Dobra, wiem, tak go szarpniemy.
No. No, spray do rapsa. Jeszcze raz szarpiemy. No i znowu bardzo rzadki. Dobra, ostatnia szansa dla tego szarpnięcia. No. <laughs> Nie, no ja to sobie zrobię dla żartów. Jeszcze raz to zrobię. Czy naprawdę bardzo rzadki? No, teraz jeszcze gorzej. Nie wiem, czy to już... Myślę, że to są ostatnie już stardropy. No to teraz speedrun. Daliby jeszcze jedną le... Dobra, to jednak już był koniec. Się przypadkowo mi kliknął ten Daryl. Jeju, jak konto dawno nie wchodziłem. Klub. Jak dawno na nim nie byłem. To nie jest jakoś mega dawno, ale wiecie. No i widzowie, tak wygląda moje konto. Po trzydziestu dniach niegrania ja wracam do grania na tym koncie. Trzymajcie się, pa!